Jak się przygotowywałeś do bicia tego rekordu?
Dużo biegałem, bardzo dużo przede wszystkim. Technikę mam już w sumie od dziecka już opanowaną, bo od dziecka już trenuję bardzo dużo. W sumie od rana do wieczora zawsze trenowałem, głównie żonglerkę, bo graliśmy z kolegami na trzepaku i graliśmy w siatkonogę przede wszystkim. Nie było co robić, to graliśmy, bo ja pochodzę z miasta, gdzie jest blokowisko, nie jedno, i tam po prostu grywaliśmy sobie wspólnie w piłkę nożną. <laughs>
Na ile się dzisiaj przygotowujesz? Jaki czas chcesz uzyskać?
Moim planem jest podbijanie piłki minimum przez 2 godziny, ponad 2 godziny, żeby ustanowić rekord Polski. Moim celem jest jednak podbijać dłużej, czyli tak gdzieś w okolicach 5 godzin. Może uda się 7 nawet, bez przerwy, bez żadnej przerwy.
A co powiesz na rekord Guinnessa? Czy może chcesz kiedyś do niego podejść?
Oj tak, i to nie jeden będzie rekord Guinnessa. Mam w głowie kilka, między innymi w maratonie, powiedzmy, również jeszcze jest rekord też w podbijaniu piłki na czas, ale z przerwami fizjologicznymi na posiłek, masaże i tak dalej. On wynosi 26 godzin, ale to jest akurat możliwe, bo przerwy to jest jednak coś, co bardzo dużo dałoby mi wtedy do pomocy, żeby to osiągnąć. W Czeszewie, bo tutaj moja rodzina pochodzi. Mój tata tutaj się nie urodził, ale mieszkał całe swoje dzieciństwo i lata młodości aż do 27 roku życia, kiedy się ożenił z moją mamą, która jest akurat ze Śląska, i tam właśnie się przeprowadził i ja tam akurat mieszkam, czyli w Knurowie. Rodzinne miasto Jerzego i Dariusza Dudka i pozdrawiam ich serdecznie. <laughs>